Yy, Lucyna, jak mnie nie wypuścisz, to rozpierdalam tak klatę i ci rozpierdalam łeb.
Groźby, karalne, kolejny zarzut, nie ma problemu, wszystko się nagrało na bodycamie.
No nie, nie, to nie są groźby, Lucyna.
Panie Jack, pan mi powie tak, jak się pan dzisiaj czuje?
No, chujowo, chujowo. No bo mieliśmy dzisiaj Pacyfika robić, ale na celach siedzę.
A na początku wspomniał pan o uzależnieniu. Jakie to jest uzależnienie?
Mm, jointy strawberry, y, kokaina peruwiańska, metamfetamina.
Chciałbym, żeby pan opowiedział mi o swoich rodzicach, o tym, jak pan spędził, tak powiem, okres swojego dzieciństwa.
Aha, no to urodziłem się dwadzieścia trzy lata temu. Mm,
I chuj, i tyle pamiętam.
urodziłem się w szpitalu.
<laughs> Nie bądź fajka, zostaw lajka.
Widowiskowo, widowiskowo, nie powiem, że nie.
Kurwa, no nie wierzę w ciebie, nie wierzę w ciebie, fatalnie!
Chce pan więcej pytań, to możemy zrobić dziesięciopytaniowy test I Q.
Dobrze.
Ale jak to się skończy? No, przypuszczać mogę.
Znaczy, ja jestem bardzo mądrym człowiekiem.
No dlatego mówię, że przypuszczać mogę, że pan ten test zda.
Cześć, hejka.
Ja powiedziałem, że pan nie zda.
A da się nie zdać C S I Q? Chyba każdy zdaje C S I Q.
No, z tym można by się kłócić, ale to już inna sprawa. To co, to chce pan ten test?
Tak. A ja mam do pana pytanie.
No.
Yy, cyklop mruga czy puszcza oczko?
Mruga, bo puszczać oczko jest znakiem umownym.
Nieprawda, bo ma jedno oko i puszcza oczko.
Okej. Ja sobie tutaj teraz sięgnę po notę. Tutaj mam przygotowany ten test.
No.
Sprawa jest taka, jest pan gotowy?
Na co?
No na pierwsze pytanie z tego testu.
Hmm, jakiego testu?
Testu I Q.
Mhm. A kiedy będzie już koniec tych pytań?
No to zależy, proszę pana. Zależy, jak panu pójdzie test.
Aha. A jak pójdzie dobrze, to będzie więcej czy mniej?
Pan więcej pytań?
Lucy?
No i tak mi się nudzi, nie mam co robić.
Przepraszam.
Po, Polski mi chyba nie dadzą, to wyjebane z panem siedzieć.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale pan adwokat mówi, że się spieszy i czy może być później wezwany.
To wypuść go.
To poproszę o pierwsze pytanie.
Uwaga. Jak ma pan cyfry trzy i cztery, co nie?
To będzie dobre.
To jaki pan musi wstawić znak między te cyfry, aby uzyskać liczbę większą od trzech, a mniejszą od czterech?
Trzy i pół.
Ale nie chodziło o znak, nie cyfrę.
Ja mogę jeszcze raz usłyszeć, usłyszeć pytanie?
Ma pan cyfrę trzy i cztery.
No.
I chce pan uzyskać liczbę większą od trzech, ale mniejszą od czterech. I jaki znak musi stawić pan wtedy pomiędzy te dwie cyfry, aby uzyskać właśnie tą liczbę większą od trzech, ale mniejszą od czterech?
No, taki dziubek, który z- zamyka się na trójce. Taki dziubek, taki.
Czyli ten, żeby ta ostra część dzióbka była w stronę trójki, tak?
Tak, żeby jeszcze na czwórki było.
Tak.
Tak.
No dobra. To teraz tak.
Ciubek ich.
Wyobraź sobie pan, że jest jakiś kucharz, co nie? Który sobie tam gdzieś gotuje.
Mhm. Mhm.
No i uwaga. Ten kucharz
Zaraz jedzenie będę miała, no.
kupił kurczaka, który ważył półtora kilo. jeden przecinek pięć kilograma.
Ile? Ile?
jeden przecinek pięć kilograma.
dwadzieścia sześć.
Półtora kilo, co nie? Kurczak.
Ty, ile? I- Ile to jest półtora?
jeden przecinek pięć.
Że- Ale jak jeden. A to, a to kurczak, nie da się kurczaka na półtora podzielić, przecież kurczak musi być albo jeden, albo dwa.
Proszę pana, ale my tu nie mówimy o kurczaku jako zwierzęciu, a mówimy o już gotowym mięsie.
Aha, takie do zjedzenia.
No, takie do zjedzenia, no.
Kurwa, troszeczkę się jakieś losowało. Tylko mam wiedzieć, czy on będzie do zjedzenia, czy nie będzie do zjedzenia.
Ale, proszę pana, to jeszcze nie koniec był pytanie, to był dopiero początek.
Aha.
No i wyobraź sobie, wyobraź sobie pan, że ten kucharz kupił tego kurczaka, który ważył półtora kilo. No i przed upieczeniem dodał do niego jeszcze trzysta gram farszu, co nie?
No. No.
I teraz jest pytanie. Ile będzie ważyć kilogram kurczaka po upieczeniu?
A nie było półtora kilograma? Ja już nie wiem, no. Mogę od początku to pytanie?
Powiem panu tak. Możemy przejść od początku, nie ma problemu.
Nie, ile będzie ważył kilogram kurczaka po upieczeniu?
Ma pan kucharza, który kupił półtora kilo kurczaka,
No kilogram, nie?
ale przed ugotowaniem dodał do niego trzysta gram farszu.
No.
Ile będzie ważyć kilogram kurczaka po upieczeniu?
Co kurwa? Czekaj. Nie, kilogram kurczaka po pieczeniu. Z farszem. Chyba. No to kilogram trzysta. Chyba, ale mówimy o tym, co się będzie piekł czy gotował.
No, ki- w sumie tak, no. Ale dobre pytanie.
Proszę pana, ale to jeden i ten sam kurczak.
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Ale kurczaka się piecze, a nigdy nie gotowałem kurczaka.
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Lucy, a ty jaka, jaka sądzisz, że jest odpowiedź?
Znaczy, to jest dobre pytanie. Zapytać, ile będzie jakby ważył kilogram kurczaka, więc no kilogram, nie?
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
<laughs> Brawo!
No. No tak.
Brawo. Dobra, proszę pana, możemy iść dalej?
No to co, czekam na kolejne pytanie.
To teraz tak, pomyśl sobie pan tak, że pewna kobieta potrzebuje trzynaście kostek masła ze sklepu.
A fuck, dlaczego tak to jest napisane? A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Próbuję trzynaście kostek masła ze sklepu.
Bo piecze ciasto i, i chuj.
Aha, no dobrze.
I idąc do sklepu za jednym razem jest w stanie unieść tylko trzy kostki masła.
Zostań, Neo, zaraz będę.
To ile razy minimum będzie musiała iść do tego sklepu, aby przynieść
Jakaś pizda jebana, jak można tylko trzy kostki masła? Nie rozumiem takiego postępowania.
Tam są, tam są matematyczne pytania z tego, co słyszę teraz.
To...
Trzy kostki masła to ja dziennie jajecznicy daję, a ona tyle uniesie potrafi.
No nie, tam było pytanie, ile waży tego, ile waży.
kostki masła panu jajecznicy da?
No bo lubię tłuste.
To panu jeszcze serce nie stanęło? Pika działa?
Mm, tak.
To ja się boję, ile pan ma cholesterolu we krwi.
Nie wiem, co to znaczy nawet, ale no dobra.
Ale wracając do tego, to teraz tak. Ile razy by musiała ta pani iść do tego sklepu, aby przynieść te trzynaście kostek masła? Minimum. Teraz by musiała.
No raz, we- weźmie reklamówkę te masło.
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Jak się do ręki jej nie mieszczą więcej, to do reklamówki. Albo do dupy sobie wsadzę. Nie wiem.
No, nie wiem, po co miałaby tam wkładać to masło, ale... No.
A miał pan kiedyś masło w dupie?
Nie miałem.
Ja miałem.
Proszę pana, a jaki będzie wynik, jeżeli doda pan, jeżeli zrobimy sobie takie działanie dwa plus dwa razy cztery?
Dziesięć.
Dziesięć.
O.
Ile?
Dziesięć.
Pan te...
Słucham?
Pan te...
A jakie było pytanie?
dwa plus dwa razy cztery.
No dziesięć.
No dobra.
A to miałem dwójkę z matematyki, nie, tutaj nie poznam z matematyki.
No dobra. To teraz tak. Jak ma pan liczby czterdzieści osiem, dwadzieścia cztery i dwanaście. Ma pan takie trzy, trzy liczby, co nie?
A powiem, że panu liczbą się nie skupiłem.
czterdzieści osiem, dwadzieścia cztery i dwanaście. To jaka będzie następna w kolejności?
No.
Sześć.
Ale większa czy mniejsza?
Sześć.
No mniejsza.
Jeden.
A dlaczego?
Albo zero. Mm, no bo najpierw... A nie, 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 sześć. Tak, sześć będzie kolejny. Potem będzie trzy i jeden.
Półtora.
Albo nie. No ch- chyba sześć. No czterdzieści osiem, dwadzieścia cztery, dwanaście, sześć i trzy.
No dobra, no dobra.
No, jest zapytanie, on po prostu taki jest. Wiecie, widzowie, on po prostu taki jest.
Jeden albo...
Dobra, na spokojnie przy panu.
Mm.
Już pan nie myśli. Nad tym pytaniem oczywiście. Jak liczy pan od jedynki do stu, co nie?
Mhm.
To ile razy pan natrafi na cyfrę siedem?
No raz.
Ale wie pan, to chodzi ogólnie, nawet liczymy też, jeżeli jest na przykład dwadzieścia siedem i tak dalej.
dziesięć razy, nie?
Nie rozumiem.
Dobrze mówię?
Może pan wyjaśnić pytanie?
Czy dziewięć?
No bo jak pan liczy od, od jeden do stu, to ile razy w tym przedziale cyfr od jeden do stu występuje liczba siedem?
A więcej, dziesięć! Albo jedenaście. jedenaście, bo jest siedemdziesiąt jeszcze, no.
No raz. Siedem. Występuje.
No,
A, bez kitu, siedem, jeden, siedem, dwa. Boże, bez kitu.
a na przykład takie liczby jak siedem, siedemnaście.
Jedenaście. Jedenaście razy. Tak, jedenaście.
No dobra, to teraz tak. Sobota była trzy dni temu, co nie? To jaki jest dziś dzień?
Mm, czekaj. Trzy, czyli sobota plus trzy. Dwa, dwanaście? Nie, czekaj. Sześć.
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Czekaj.
Co?
A, bo ja mogę odjąć trzy, dodać.
Nie mogę.
Co?
Nie, nie, nie wiem.
No, dodać trzy czy odjąć trzy, bo ja nie zapomniałem.
Ale co pan chce odejmować od czego?
No bo nie wiem, a jakie było pytanie?
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Sobota była trzy dni temu. Jaki dzisiaj jest dzień?
No to odjąć trzy, to trzy, nie, cztery.
To się nie dzieje.
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
To może trzy dni, to pomnożyć. Kurwa mać, no nie wiem, jakieś pytania z pizdy, kurwa. Co to jest za jakieś pytanie, że na matematykę? No bo myślisz, że ja dobrze matematykę umiem. No nie wiem, jakby pomnożyć to
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Ale co pan tu chce mnożyć?
osiemnaście.
Jakie osiemnaście? Skąd?
Mhm. A wiadomo, kiedy ta rozprawa będzie? Lucyna.
Na razie jeszcze nie.
Powiedziałeś, po, powiedziałeś do godziny, a godzina już minęła.
No jeszcze nie wiadomo. No tak, ale czekam na twój wynik, słuchaj.
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
O, no dobra.
Chce pan te dwa ostatnie pytania, czy już kończymy?
Nie, nie, nie odpowiem.
To jest głowa dynamita teraz.
Ale mogę jeszcze raz to powtórzyć, bo może będę wiedział odpowiedź.
To w sumie sobota była trzy dni temu. Jaki jest dzisiaj dzień?
Nie wiem, pić mi się chce, mogę się napić, bo ja nie mogę tak myśleć bez picia.
Czegoś pan chce napić?
Mm, ma pan może żubrówkę?
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Nie mam niestety.
Albo
A fuck, dlaczego tak to jest napisane?
żołądkową gorzką?
Nie mam nic takiego przypadku. To jest...
Dobra.
A fuck, dlaczego tak to jest
Wtorek.
Zmieniliśmy.
napisane?
Dożywotnie osadzenie w skrzydle psychiatrycznym. Nie dam rady więcej, k***a.
Skąd pan to wnioskuje?
Nie dam rady więcej. Ja go nie chcę zabijać.
Strzelałem.
Ja go naprawdę nie chcę zabijać.
Bo dzisiaj jest wtorek, a sobota to trzy dni temu, to poniedziałek, niedziela, sobota, to chyba trzy.
Okej. Dobra. A teraz tak, jeździ pan wyścigi?
Słucham?
Jeździł pan kiedyś w jakichś wyścigach albo grał w grę jakąś wyścigową?
<laughs> Czy ty możesz?
Weź...
Ten człowiek jest piękny.
No jeździłem wyścigi, ja kontra policja.
To nie o to mi chodzi, ale to nie... Jak jedzie pan w wyścigu i wyprzedzi pan osobę na drugim miejscu, to który pan jest?
To zobaczymy, Skacik. Najpierw to trzeba wyjaśnić rozprawa.
Pierwszy.
Przepraszam, zadaj jeszcze raz pytanie.
Jeśli bierzesz udział w wyścigu i wyprzedzasz osobę na drugim miejscu, to na którym miejscu jesteś?
Okej. Dobra.
No pierwszy będę. O kurwa, ej, ty, bo bomba jest.
<laughs>
O kurwa, ty.
Bomba.
<laughs>
No chyba na... A nie powiem tego.
Nie mogę! Ten człowiek jest kurwa pierdolonym hitem. <laughs> Jebany kurwa prorok jeszcze ty.
Ale kontynuuję. Idąc już do ostatnich pytań, co nie? Eee, to teraz
Na, jak, na jakim pytaniu zakończyliśmy?
zostało nam pytanie dziewiąte i dziesiąte. Dobra, uwaga.
No dobra.
Matematyka.
Dobra.
Pałka i piłka kosztuje łącznie dolara dziesięć.
O fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Jeden dolar dziesięć centów, co nie? Pałka kosztuje o dolara dziesięć więcej niż piłka. Ile kosztuje piłka?
No.
O fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Pałka kosztuje dolar dziesięć, a piłka jest gratis.
No dobra. Zostało ostatnie pytanie. Jakby pierwszym miesiącem roku był maj,
O fuck, napisane.
No.
to który miesiąc byłby dziewiątym?
O fuck, dlaczego tak to jest napisane?
Czekaj, to idę, idę w...
Luty.
No dobra, to dobrnęliśmy do końca. Teraz jest jeszcze jedna sprawa. Czy zgadza się pan, żeby zrobić panu badania krwi na obecność narkotyków?
A co to jest?
Po prostu pobierzemy pan trochę krwi i weźmiemy do badania. Nie będzie boleć, będzie to szybkie, a pomoże.
No dobrze. Tylko ja panu mówiłem, że ja biorę, więc pewnie coś wyjdzie, że mam.
Dobra, a więc... No to to będzie tylko lepsze dla... To będzie tylko lepsza wiadomość dla nas, bo będziemy więcej wiedzieć, wie pan?
A co to znaczy, że więcej wiedzieć? Ja się boję.
Dobra, czy jak lekarz mu zadał pytanie, czy może mu zrobić badania na narkotyki we krwi, on się zapytał, a co to?
A czego się pan boi? No, proszę pana, my tutaj aktualnie dążymy wszyscy do tego, aby, że tak to powiem, iść ku pana dobru, jeżeli chodzi o rozprawę, która będzie w najbliższym czasie. My nie chcemy dla pana źle.
Aha.
Więc ja tutaj z kitla teraz zasięgnę.
Okej.
Weźmiemy sobie tutaj stazę. Założymy panu stazę na tą rączkę. Popracuje pan trochę, po, pozaciska pięść. Ja tu teraz tak wezmę, otworzę taki wacik, który jest nasączony od razu takim alkoholem odkażającym.
Co chcesz?
Natrzemy tutaj panu skórę i wkujemy się i pobierzemy sobie próbkę krwi. Dobra, ja tutaj teraz panu odepnę tą stazę, wyciągniemy sobie tutaj tą igiełkę i przytrzyma pan gazik. Teraz musimy iść do laboratorium.
Dobra.
Dobrze.
Yy, ty nie, ty nie, ty jesteś przykuty!
Nie no, pan nie musi. Przecież pan do stołu jest przykuty.
Stój!
Panie, pan nie ciągnie tego, pan,
Zapom zapomniałem, zap
Leo, idź.
zosta pan zostawi ten
zapomniałem, zapomniałem.
Dobra, miejcie go na oku.
stół, pan go nie musi kraść.
Eee, tędy, no, tu, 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 tu.
Chłopcu już chciał cały stół ze sobą brać. Byli tacy kiedyś na szpitalu, co z łóżkami biegali.
No i do góry. <laughs> No tak.
A później pyta, a później czemu, te, czemu takie koszty były, były pytania. No nie mój problem, że łóżkę kradli.
Proszę cię bardzo.
I teraz tak. Najprościej. A to z drugiej strony, bo z drugiej strony są rzeczy. Ty wiesz, Lucyna, że jeżeli znajdę we krwi jego jakieś narkotyki albo coś, to będziemy musieli tą rozmowę powtórzyć, jak będzie trzeźwy.
Nie?
Co?
No nie, kurwa, no nie! On jest jebnięty, to widać!
Znaczy, powiem ci tak, jeżeli chodzi o pana, to wydaje mi się, że to już są bardziej negatywne skutki dłuższego okresu brania substancji psychoaktywnych.
No ta, no.
Więc to bardziej byśmy mieli do czynienia z uzależnieniem od substancji psychoaktywnych oraz negatywnym, negatywnym wpływem na jego organizm poprzez lekkie zaburzenia pamięci oraz myślenia.
To kwalifikuje się pod żółte papiery?
Czy to kwalifikuje pod żółte papiery? No w pewnym sensie tak, no bo hmm. No teoretycznie sam sobie był w stanie decydować, no ale nie pamięta, co się mówiło do niego przed chwilą. No i ogólnie, no ten, no na pewno czego, trzeba by go było posłać na jakiś odwyk, skoro on tak często bierze te substancje psychoaktywne, jak się zarzeka.
No, chodź.
Na szczęście teraz we krwi nic nie ma. Przynajmniej siedział na celach, więc może odparowało.
I co? Myślisz, że ten? Że będzie coś? Dobra, to ja z- idę z nim ten.
Dokument.
Dobra. Co ja mam z tobą zrobić, słuchaj?
Czyż przyszłość? O, cześć Lucyna.
No cześć, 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 Jack. Co ja mam z tobą zrobić?
Mm, proponuję dać opaskę i czekać do rozprawy.
No.
Czy jakoś tak.
Opaskę i do rozprawy. A co ja mam z tobą zrobić, jak ta opaska zostanie ci zdjęta? No.
No, dać mnie, dać mnie na cele i, i to zapowiedziałaś, ale nie pamiętam co.
Dobra. To teraz tak, jako że jeszcze nie znam wyników, jeżeli chodzi o to, co się znajdowało w twojej krwi i w ogóle. Nie będziesz też wiedział, o co dokładnie wnioskujemy, aczkolwiek e, zarzuty są ci bardzo dobrze znane. Jeżeli będziesz chciał przez czas, inaczej, ja ci mogę dać opaskę, ale czas do rozprawy, czyli która potencjalnie ma się odbyć w czwartek wieczorem, e, jako że będziesz na wolności, że tak powiem, masz prawo sobie załatwić jakiegoś adwokata, który będzie cię bronił. Jeżeli ty będziesz chciał się sam bronić, to nie problem, po prostu stawiasz się sam do departamentu. I opaska nie może zostać ci zdjęta, stawiasz się na godzinę, dokładnie.
Ej, wiesz co, Lucyna, szczerze to ten prem był niedobry, nie opłacało się go kupować. Skoro mam tylko dziesięć dolarów.
Dobra. Prime niedobry, noted, super, ekstra, że mnie to tym informujesz. Dobra, kurwa. Dynamit! Czy ty wiesz, co ci grozi w ogóle?
No nie powiedzieli.
Matthew, czy my już znamy wyniki?
No we krwi nic nie ma, dokumenty klepie.
Dobra, dokumenty, to powiedz mi, jakie będą?
Jakie będą? Uwaga, zasięgam w notatki.
No, dobra, zaraz się dowiem.
I co, jakie są wyniki?
No właśnie, czekam. Czekam, czekam, słuchaj.
Co do pacjenta, mm, teraz tak.
No dobra.
Jeżeli chodzi o niego, to
A jakie było pytanie?
Czekaj, nie zadaję się na razie pytania.
zauważyłem problem z tym, że ma on ma problem z pamięcią krótkotrwałą, czyli na pewno problem z pamięcią krótkotrwałą, uzależnienie od substancji psychoaktywnych, tablica Mendelejewa, ale no żółte papiery raczej mu zrobi.
Dobra, kolor, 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 jaki będzie miał. Dobra, tyle mi wystarczy, dzięki. E, resztę papierów, jak tam jakby przygotujesz tak dalej do mnie, ja muszę to z aktem oskarżenia podpiąć. Dobra, w związku z tym, że jesteś pierdolnięty, dynamit, na ten moment założę ci opaskę. Założę ci opaskę, jestem w kontakcie z Departamentem Sprawiedliwości. Oni, jak ustalą cały skład sędziowski, to ustalą termin. Poprosiłam o czwartek, ale no nie wiem, kiedy to będzie, bo mogą stwierdzić, że czwartek nie, a wolą, nie wiem, mogą w piątek na przykład, nie?
No jutro nie mogę, bo jutro idę na randkę.
No i ja jutro też nie mogę, bo ja jutro jestem w apartamentach, poza służbą też, więc jutro też mnie nie ma na służbie.
A, to ja też w apartamencie.
No, ale ja nie z tobą na randkę.
No ja też z tobą nie na randkę. Idę z moją dziewczyną.
Uuu, z dziewczyną? No dobra. Okej. Jezus. Dobra, i teraz tak, opaskę ci teraz założę. Na lewą kostkę. Opaska y, to lokalizator twój G P S. Nie możesz zrobić nic nielegalnego, bo jeżeli zrobisz cokolwiek nie-, nielegalnego, od razu idziesz siedzieć do czasu rozprawy. Tak samo, jeżeli opaska zostanie ci zdjęta, to nie dość, że podziała na, jakby na przekór tobie i na rozprawie, sędziowie będą poinformowani o tym, że y, próbowałeś uciec, e, mając opaskę, więc też będą całkiem inaczej na to patrzeć podczas rozprawy.
A, a jeżeli ktoś dla beki sobie próbuje ją ciągnąć, to już nie moja wina, to...
E, to w tym momencie ta osoba zostanie jakby mm, wystawiona kara finansowa na nią na sto tysięcy. Za każdą próbę zdjęcia opaski. I normalnie, do, jeżeli przyjedziemy na miejsce i ty będziesz uciekał, jest pościg za tobą.
Okej.
Jeżeli wiesz, że ktoś ci próbuje ściągnąć, to zostajesz w miejscu, podnosisz ręce do góry, krzyczysz to nie ja, to nie ja. I pościg jest za tymi, którzy ci próbują to zdjąć.
Okej.
Zrozumiano?
Tak.
Jeżeli rozprawa odbędzie się w czwartek, ja nawet nie będę miała stricte gdzieś tam przymusu, żeby cię wcześniej dawać na cele, tylko od razu ci daję znać, że rozprawa jest wtedy i wtedy, o tej i o tej, stawiasz się na ten, na rozprawę, gdzie zostaniesz oczywiście w pełni przeszukany, sprawdzony i tak dalej.
O, no dobra. A usuniesz mi poszukiwania już?
Będzie informacja, że posiadasz opaskę. I tyle. Jakby będziesz miał dalej poszukiwanie, że posiadasz opaskę, bo przy, przy popełnieniu przestępstwa zostajesz zawinięty na cele do czasu rozprawy.
A. Ja mam takie pytanie jeszcze.
Pytaj.
Czemu po dwóch tygodniach mi nie znikło ten list gończy?
Listy gończe nie znikają, akt oskarżenia już był wcześniej depart- do Departamentu Sprawiedliwości dostarczony.
A jakoś Erwinowi Knutlesowi znikło po dwóch tygodniach.
Słuchaj, ja ci tego nie powiem. Jak ja wystawiam listy gończe wraz z Departamentem Sprawiedliwości, są one dożywotnie. Bo usiłowałeś zabójstwa... Przepraszam, zabiłeś funkcjonariusza naszego departamentu. Dobra, podwiń lewą kostkę.
Tak, tak. Podwinę.
Mhm.
Zajebiście. Trzymasz się ogólnie jeszcze? Bo ja już prawie nie. Piękna sprawa.
Ja też nie.
Piękna sprawa, naprawdę piękna sprawa. Nie wiem, czy ci założyłam, tak szczerze.
Tak.
Dałam radę mu założyć, czy nie?
Nie, ja jej nie widzę. O go wyjebał.
Czekaj. No, chyba nie.